Jestem spokojny. Polska armia... Spokojny jestem. Polska armia ogłosiła przetarg na trzysta samobieżnych, polowych ołtarzy mobilnych. <laughs> Dobra, dobra, sprawdzę. Jeszcze sprawdzę. Dobra, sprawdziłem. To nie jest pierwszy, ani nie jest kwiecień. To jest prawda. <laughs> Więc dobra, to trzeba zacząć jakoś. Od czego zacząć? Dobra, może zacznę od pytania. Panie profesorze, jak się powinno mówić, bo już cały głupi jestem. Mobilny czy debilny? Jeżeli to ołtarz ma być mobilny, to niestety obie formy są poprawne. Jak nas teraz widzą w świecie? Ja sobie to wyobrażam. Po prostu to tak jak my byśmy obejrzeli wiadomości Al Jazeera, z których dowiedzielibyśmy się, że dla armii muzułmańskiej zamówiono właśnie mobilny mecet, a dla żołnierzy e, e, de, de latające dywaniki. I dla naszej obronności to jest świetna wiadomość, dlatego że mamy już pociski typu ziemia-powietrze, mamy po pociski typu powietrze-ziemia. Teraz będziemy mieć również mobilne, samobieżne ołtarze typu ziemia-niebo. W zamówieniu ołtarzy mobilnych są też oczywiście butelki na wino, ale brakuje zamówienia na dmuchanych ministrantów i na mobilne zakonnice. Spytacie, po co zakonnice? Albo wy się nie znacie w ogóle, to chodzi o to, żeby w czasie natarcia ksiądz mógł wznieść kielicha i żeby w tym czasie zakonnice mogły Bogu rodzice w czasie natarcia zaśpiewać i wtedy aby żołnierze tak nacierali przy takim towarzystwie zakonniców i księdzów z, z lampką wina, to by mogli powiedzieć, że mają we wojsku wszystko, co lubią najbardziej, czyli kobiety, wino i śpiew. A! I o najważniejszym bym zapomniał. Żołnierze powinni mieć możliwość obchodzenia miesięcznicy smoleńskiej. Więc uważam, że polska armia powinna jeszcze szybko domówić mobilne, dmuchane schody. Ja myślę, że dodatkowo jeszcze mobilne nocniki powinni zakupić, bo jakby, no, jakby modlitwa nie poskutkowała, no to ze strachu taki, taki nocnik nie jednemu by się przydał, żeby się, żeby się miał gdzie ze, ze, zestrachać. W zamówieniu brakuje też przynajmniej czterech cystern na wodę święconą. E, no i czterech prawdziwych cystersów, żeby kierowali tymi cysternami. Jako że cysterny powinny być pancerne, więc cystersi kierujący cysternami pancernymi mogliby sobie śpiewać My czterej cysterni. Pozostaje jeszcze tylko pytanie, do jakiego obłąkania, yy, przepraszam, do jakiego ob, o, obłęd, o, do, e, obrzędu, do jakiego obrzędu mają być te ołtarze? Bo ja myślę, że na trzysta ołtarzy przynajmniej no jeden powinien być dla wyznawców Buddy. Dlatego wnoszę, żeby polski rząd zamówił jeszcze mobilne Buddy. Oczywiście Buddy z psami w środku <laughs> powinny być. Wszystkie Buddy i tam w środku psy. I, i zobaczcie, jak to się zaczyna składać fajnie. Jak będą psy, to będzie miał kto pilnować dmuchanych schodów.
Elvis is alive.
Pomysłów jest wiele, bo przecież można by różne mobilne rzeczy, na przykład można by zorganizować dla armii mobilne domki dla prostytutek, prawda? I wtedy marszałek K. nie musiałby z kolegami latać do Rzeszowa. Miałby na miejscu, zadzwoniłby: Mariusz, przywieź mi pod Biały Dom <laughs> i tam, tylko nie, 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 nie naciskajcie na stop, bo jeszcze ludzie pomyślą, że to dzielnica czerwonych latarni się zrobi. Hej! Takie ołtarze mobilne to się przydadzą, zwłaszcza na granicy, bo y, zawsze po mszy na przykład będzie można wyłapywać nimi dzieci i wywozić z powrotem na Białoruś. Także to nie są pieniądze wyrzucone w błoto. Najwyżej będzie można powiedzieć, że to będą dzieci wyrzucone w błoto. I ostatni zakup polskiej armii to powinien być mobilny dzwon. I dzwon wystarczy, żeby był jeden, nie musiało być wiele dzwonów, po prostu jeden, ale porządny dzwon, żeby tak napierdalał głośno, żeby się w końcu ktoś obudził. Kończę w imię Ojca, Syna i wojska naszego. Ramen.